Ciskała żelazne bełty bezgłośnie przez pole bitwy, bez ostrzeżenia. Jej pociski mogły przebić dwóch ludzi, ich tarcze, a nawet mur za nimi, a jednak większość ludzi dzisiaj nawet nie zna jej nazwy. To była rzymska balista, broń tak precyzyjna, tak przerażająca, że kształtowała pole bitwy przez stulecia. Witamy w waszym codziennym kanale History Channel Historia Imperiów In, gdzie każdego dnia przynosimy wam niesamowite historie starożytnych wojen. Jesteśmy dumni, że jesteśmy częścią rosnącej społeczności miłośników historii. A jeśli jesteś tu nowy, naciśnij przycisk subskrypcji i pomóż nam osiągnąć czterdzieści tysięcy subskrybentów, abyśmy mogli nadal udostępniać epickie historie bitewne każdego dnia. Co czyniło tę maszynę tak zaawansowaną? Dlaczego obawiali się jej wrogowie i czcili ją inżynierowie? I jak zniknęła z historii, skoro tak niewielu ludzi dzisiaj wie, że pomogła ukształtować broń, której wciąż używamy? Przekonajmy się, gdzie narodziła się balista? Choć udoskonalona przez rzymskich inżynierów, historia balisty rozpoczęła się stulecia wcześniej w intelektualnym tyglu klasycznej Grecji, w warsztatach i laboratoriach nauki hellenistycznej. Zanim stała się bronią imperium, była urządzeniem innowacji. Najwcześniejszym przodkiem balisty było ciekawe urządzenie znane jako gastraphetes, czyli brzuszny łuk wynaleziony w piątym wieku przed naszą erą i opisany później przez Herona z Aleksandrii. Gastraphetes działał jak przerośnięta kusza. Był napinany poprzez przyciśnięcie go do brzucha i pozwalał operatorowi wystrzeliwać bełty dalej i z większą siłą niż tradycyjny łuk. Prymitywny według późniejszych standardów, był pierwszym krokiem ku czemuś rewolucyjnemu, magazynowaniu energii mechanicznej nie w ramionach łuku, ale w urządzeniach napinających zaprojektowanych do zwielokrotnienia siły. Ale prawdziwy skok nastąpił sto lat później w ufortyfikowanym mieście Syrakuzy, gdzie tyran Dionizjos Starszy zrobił coś, czego nie zrobił żaden grecki przywódca wcześniej. Zatrudnił inżynierów wojskowych na pełny etat. Pod jego okiem greccy rzemieślnicy eksperymentowali z siłą skrętną, używając skręconych wiązek ścięgien lub włosów do zasilania maszyn, które mogły ciskać masywne pociski z przerażającą prędkością. Tak narodziły się pierwsza prawdziwa balista i katapulty, maszyny, które na zawsze zmieniły oblicze wojen oblężniczych. Do czasów Filipa drugiego Macedońskiego i jego syna Aleksandra Wielkiego artyleria nie służyła już tylko do oblężeń. Lekkie silniki torsyjne, wczesne mobilne balisty zostały wprowadzone na pole bitwy. Podczas oblężenia Tyru w trzysta trzydziestym drugim roku przed naszą erą Aleksander używał ich nie tylko do usuwania obrońców z wysokich murów miasta, ale także do ochrony wież oblężniczych podczas ich ostatecznego natarcia.
Historyk Arrian opisał później te maszyny wystrzeliwujące bełty z taką siłą i precyzją, że mogły zdejmować wrogich dowódców z dystansu. Te wczesne greckie urządzenia były cudami techniki, ale ich użycie pozostawało ograniczone i w dużej mierze związane z wojną statyczną. Grecy zbudowali broń, ale nie odblokowali jeszcze jej pełnego potencjału. To zadanie miało przypaść Rzymianom. Kiedy Rzym napotkał grecką artylerię podczas swoich kampanii we wschodniej części Morza Śródziemnego, zobaczył nie tylko sprytne maszyny, ale strategiczne możliwości. Tam, gdzie Grecy budowali maszyny do okazjonalnych oblężeń, Rzym wizualizował standardową broń precyzyjną, narzędzia towarzyszące jego armiom w każdej kampanii, broń, którą można było szybko rozmieścić, skutecznie skalibrować i używać zarówno w ataku, jak i w obronie. Rzymianie wzięli ideę balisty i udoskonalili ją inżynieryjną dyscypliną, logistyczną dalekowzrocznością i praktycznością pola walki. Dlaczego więc Rzym potraktował to poważnie? Kiedy Rzymianie napotkali grecką artylerię w trzecim i drugim wieku przed naszą erą, najpierw w rękach królestw hellenistycznych, takich jak Syrakuzy, Macedonia i Seleucydzi, zobaczyli więcej niż mechaniczną nowinkę. Zobaczyli narzędzie, które idealnie pasowało do ich machiny wojennej, elastyczne, przerażające i idealne do ich metodycznego podejścia do wojny. W przeciwieństwie do Greków, którzy używali broni torsyjnej sporadycznie, głównie podczas oblężeń, Rzym dostrzegł jej potencjał na polu bitwy. W miarę jak republika rozszerzała się na wschód i stawiała czoła miastom ufortyfikowanym masywnymi kamiennymi murami oraz obrońcom dobrze obeznanym z wojną oblężniczą, proste drabiny i tarany już nie wystarczały. Rzym potrzebował mocy, zasięgu i precyzji. Balista oferowała wszystkie te trzy rzeczy. Podczas oblężenia Syrakuz w latach od dwieście czternastego do dwieście dwunastego przed naszą erą, w czasie drugiej wojny punickiej, siły rzymskie pod dowództwem Marka Klaudiusza Marcellusa były wielokrotnie odpychane przez zaawansowaną grecką obronę, w tym balisty i katapulty zaprojektowane przez samego Archimedesa. Według Liwiusza i Plutarcha maszyny Archimedesa zadawały ciężkie straty Rzymianom, celując w statki i ludzi z niesamowitą precyzją. Chociaż miasto ostatecznie upadło, oblężenie pozostawiło trwałe wrażenie na rzymskim wojsku. Wojna oblężnicza stała się wyścigiem zbrojeń. Archimedes skonstruował katapulty, by strzelać na różne dystanse i z różnych pozycji. Wytoczył wielkie maszyny, ciskające kamienie i bełty z zadziwiającą celnością. Plutarch, Żywot Marcellusa czternaście. Po byciu naocznymi świadkami takiej skuteczności, Rzymianie zaczęli systematycznie integrować artylerię torsyjną ze swoją doktryną wojskową.
Do czasów Juliusza Cezara balisty były częścią każdej większej kampanii, nie tylko do prac oblężniczych, ale w mobilnych rolach na polu bitwy. W swoim komentarzu De Bello Gallico Cezar opisuje użycie artylerii podczas oblężenia Avaricum i pod Alezją, gdzie siły rzymskie zbudowały skomplikowaną podwójną fortyfikację i użyły artylerii do kontrolowania obwodu oraz tłumienia galijskich wypady. Ledwo było miejsce do ataku, które nie byłoby chronione przez baterię maszyn. Cezar, Wojna Galijska, Księga siódma. Ale zainteresowanie Rzymu nie było tylko taktyczne, było filozoficzne. Rzymska mentalność czciła porządek, dyscyplinę i kontrolę. Balista idealnie pasowała do tego etosu. W przeciwieństwie do chaosu, procarzy czy łuczników, balista była mechanicznie spójną, matematycznie zoptymalizowaną i obsługiwaną przez elitę bronią. Wprowadziła inżynierię do samego serca wojny, zamieniając walkę w kalkulację. Była również skalowalna. Rzym nie używał tylko kilku ciężkich maszyn w oblężeniach. Opracowali lekkie wersje polowe znane jako skorpiony oraz balisty montowane na okrętach do walki morskiej. Każdy legion ostatecznie miał dedykowany korpus artyleryjski, ballistarii, przeszkolonych w budowie, obsłudze i konserwacji tej broni. Obecność artylerii w każdym rzymskim obozie marszowym, często montowanej na wieżach w narożnikach, zamieniała nawet tymczasowy biwak w fortecę. Według Wegecjusza, piszącego w późnym Cesarstwie Rzymskim, te maszyny pozostawały kluczową częścią przygotowań wojskowych. Żaden obóz nie powinien być uważany za bezpieczny bez machin wojennych na swoich rogach. Wegecjusz, De Re Militari, Księga druga. W istocie Rzym potraktował balistę poważnie, ponieważ była zgodna ze wszystkim, co reprezentowała armia rzymska. Dyscypliną, precyzją, przygotowaniem i dominacją psychologiczną. Tam, gdzie inne kultury widziały machiny oblężnicze jako niszowe narzędzia, Rzym uczynił z nich filar supremacji na polu bitwy. Jak działała balista? Na pierwszy rzut oka rzymska balista może wyglądać jak prosta kusza przeskalowana do proporcji oblężniczych, ale nie dajcie się zwieść. To nie był po prostu większy łuk. To, na co patrzycie, to maszyna o mrożącej krew w żyłach precyzji, zaprojektowana nie tylko do wystrzelenia bełtu, ale do zrobienia tego z przerażającą prędkością, ciszą i pewnością. Zaczynało się od ramy, solidnego łoża, często zbudowanego z sezonowanego dębu, szerokiego i ciężkiego na tyle, by zakotwiczyć ogromną moc, którą wkrótce uwolni.
Z niej wyrastały dwa grube pionowe filary znane jako podpory policzkowe, ukształtowane jak ramiona giganta. To nie były tylko podpory konstrukcyjne. Wewnątrz każdego stała ciasno upakowana sprężyna skrętna, zwinięta związek skręconych zwierzęcych ścięgien lub nawet ludzkich włosów nasączonych w occie, aby zachować elastyczność i chronić przed rozkładem. Im bardziej ramiona były odciągane do tyłu, tym mocniejsze stawały się zwoje ścięgien, magazynując ogromną energię potencjalną. Po zwolnieniu ta siła skrętna rozwijała się wybuchowo, wyrzucając ramiona miotające do przodu z gwałtownym momentem obrotowym. To była siła obrotowa, zwinięta i uwolniona w jednej chwili. Te sprężyny były prawdziwym źródłem siły balisty, nie wygięcie łuku, ale wybuchowy moment obrotowy zmagazynowany w skręconych linach. Każda sprężyna była związana zestawem brązowych podkładek zwanych modiolus, które działały jak starożytne dyski napinające. Wyszkolony ballistarius mógł obracać je metalowym prętem, napinając lub luzując zwoje z chirurgiczną precyzją. Zbyt duże napięcie i ramię mogło pęknąć. Zbyt małe i strzał straciłby moc lub zboczył z kursu. Wiązki ścięgien reagowały na wilgoć i temperaturę. W wilgotnym klimacie ścięgna mogły pęcznieć i wiotczeć, podczas gdy w suchym upale mogły się kurczyć i napinać zbyt mocno. Balistarii musieli stale regulować napięcie, czasami nawet przewijając wiązki podczas długich kampanii. Złe wyważenie oznaczało zmniejszony zasięg, niebezpieczne niewypały lub pęknięte ramiona. Precyzja była przetrwaniem. Jak pisał rzymski architekt Witruwiusz w pierwszym wieku przed naszą erą, otwory w ramach muszą być wykonane tak, aby długość i grubość ramion odpowiadały napięciu. Witruwiusz de Architectura, Księga dziesiąta. Dla rzymskiego inżyniera każda machina oblężnicza zaczynała się od pocisku. Powiedzmy, że musiałeś wystrzelić bełt o długości dziewięćdziesięciu centymetrów. Witruwiusz mówi nam, że otwór wycięty w ramie, by pomieścić sprężynę skrętną upakowaną ciasno ścięgnami, powinien mieć jedną dziewiątą tej długości, ramiona siedem dziewiątych i tak wymiary wypływały na zewnątrz. Każdy element maszyny zbudowany w proporcji jak śmiercionośne równanie w drewnie i brązie. Jeśli bełt mierzył dziewięćdziesiąt centymetrów, otwór sprężyny skrętnej miałby dziesięć centymetrów średnicy. Ramiona miałyby po siedemdziesiąt centymetrów długości.
Nic nie było robione na oko, wszystko było obliczone. W każdą sprężynę wsuwano ramię miotające, zwykle wyrzeźbione z jesionu lub klonu, mocnego drewna, które mogło znieść stres gwałtownego przyspieszenia bez rozszczepiania się. Te ramiona siedziały poziomo i nie były odciągane jak cięciwa łuku, ale zamiast tego obracały się do przodu po zwolnieniu, jak dwie dźwignie pękające od napięcia. Między ramionami leżał gładki, wąski rowek, canalis lub suwak. To tutaj spoczywał bełt z żelaznym grotem przed wystrzeleniem. To nie była tylko kołyska, to była precyzyjna szyna prowadząca, utrzymująca pocisk stabilnie podczas przyspieszania, zapewniając czystą trajektorię i zabójczą celność. Niektóre późniejsze wersje używały nawet metalowych kanałów dla większej trwałości. Aby odciągnąć ramiona z powrotem do pozycji strzeleckiej, załogi używały kołowrotu z zapadką i mechanizmu pazura zamontowanego z tyłu maszyny. Wymagało to siły i koordynacji, czasami czterech lub więcej mężczyzn, aby wciągnąć ramiona na miejsce. Po naciągnięciu maszyna wstrzymywała oddech, czekając na prosty spust, obrotowy zaczep zwalniający lub kołek blokujący. To nie było tylko eleganckie, to było rewolucyjne. Oznaczało to, że niezależnie od tego, czy konstruowałeś kompaktową balistę polową, czy wielkie działo oblężnicze do niszczenia murów miejskich, podążałeś za tymi samymi proporcjami. Wymiary się skalowały, ale proporcje pozostawały. Brzmi to prosto, nawet abstrakcyjnie, ale w praktyce oznaczało to, że każdy rozmiar pocisku miał odpowiadającą konfigurację maszyny, system standaryzacji, który zapowiadał nowoczesną produkcję przemysłową. Pozwalało to na produkowanie części z wyprzedzeniem, transportowanie ich przez imperium i montowanie przez wyszkolone załogi artyleryjskie, które nigdy wcześniej nie widziały tego konkretnego silnika, ale wiedziały dokładnie, jak go obsługiwać. Balista nie była odosobnionym cudem, była częścią ogromnego żywego systemu. Bronią inżynierii, tak, ale jeszcze bardziej planowania, dyscypliny i logistyki. Ukryte wśród taborów i sprzętu obozowego każdego rzymskiego legionu były szkielety ram maszyn z dębu, zwoje skręconych ścięgien nasączonych w occie, stosy żelaznych bełtów oraz skrzynie brązowych podkładek. Wszystko było modułowe, wymienne i ustandaryzowane. Balista mogła być rozłożona na części i transportowana w kawałkach przez przełęcze górskie, przez rzeki lub przez wrogie lasy, a następnie zmontowana w ciągu kilku godzin przez wyszkolone ręce, które znały każdą śrubę, sprężynę i sworzeń z dotyku. Te ręce należały do balistarii, wyspecjalizowanego korpusu wewnątrz legionu, nie tylko wojowników, ale rzemieślników, inżynierów i artylerzystów w mundurach.
Pod dowództwem prefectus fabrum ci ludzie nie improwizowali pod presją, wykonywali wyćwiczone zadania, wspierane instrukcjami polowymi i kierowane proporcjami wyłożonymi sto lat wcześniej przez ludzi takich jak Witruwiusz. Rzymianie traktowali to poważnie. Kiedy legion rozbijał obóz, jak robili to każdego wieczoru bez wyjątku, załogi artyleryjskie miały przydzielone stałe stacje w pobliżu narożników lub bram obozowiska. Tam ustawiali swoje silniki, nie tylko by bronić murów, ale by zapewnić ogień zaporowy dalekiego zasięgu w otwartych starciach. Amunicja była układana w stosy, wilgotność sprawdzana, liny ze ścięgien ponownie napinane w zależności od wilgotności lub klimatu. To nie były błahe czynniki. Jeden dzień deszczu mógł poluzować sprężyny skrętne i zmniejszyć siłę zabijania maszyny. Nawet Pliniusz Starszy zauważył, że rzymscy inżynierowie wojskowi byli głęboko zaniepokojeni równowagą matematyczną, obliczając obciążenie naprężeniowe, siłę odrzutu i retencję skrętu dla każdej maszyny. Więc ballistarii obserwowali niebo i badali włókna dłońmi, napinając lub zwalniając zwoje tak, jak muzyk stroi struny przed występem. Dla ludzi za kołowrotem nie wystarczyło wiedzieć, jak strzelać, musieli wiedzieć kiedy, jak daleko i w jakich warunkach. Trenowali w zespołach. Jeden do ładowania bełtu, jeden do korbowania ramion, jeden do sprawdzania napięcia, jeden do dawania sygnału. Pojedynczy strzał był wynikiem skoordynowanej precyzji. A kiedy uderzał, szokował. W ostatnich dekadach grupy takie jak Urban Street Guard w Wielkiej Brytanii i archeolodzy eksperymentalni, tacy jak doktor Peter Wemming z Duńskiego Centrum Średniowiecznego, przywrócili balistę do życia. Używając proporcji witruwiańskich i starożytnych technik, skonstruowali pełnowymiarowe działające repliki, aby przetestować wydajność rzymskiej artylerii w warunkach rzeczywistych. Te rekonstrukcje pozwalają nam zobaczyć, nie tylko teoretyzować, jak rzymska balistyka funkcjonowała w bitwie, jak szybko strzelali, jak celni byli i jakie zniszczenia mogli naprawdę wyrządzić. Z ostrym trzaskiem rozwijających się ścięgien ramiona wyskakiwały do przodu, przekazując całą tę zwiniętą energię w oczekujący bełt. Leciał bezgłośnie, bez łukowatego lobu, bez świszczącego kamienia z procy. Po prostu prosta, śmiercionośna linia. Przy pełnej mocy mogła wystrzelić różnorodne pociski, w zależności od ich rozmiaru i zamierzonej roli. Najczęstsze były długie bełty z żelaznymi grotami, niektóre o długości ponad metra, zaprojektowane do przebijania pancerzy, tarcz lub bram fortecznych.
Testy z pełnowymiarowych replik sugerują, że bełt z ciężkiej balisty mógł przebić dwie warstwy kolczugi w stylu rzymskim lub nawet przebić na wylot gęstą ścianę tarcz wykonaną z warstwowego drewna i skóry. To czyniło balistę nie tylko machiną oblężniczą, ale bronią przeciwpiechotną zdolną do łamania morale wroga na długo przed starciem linii. Lżejsze warianty używały rzutek obciążonych ołowiem, które oferowały lepszą aerodynamikę do szybkiego użycia w polu. W scenariuszach oblężniczych niektóre cięższe balisty były modyfikowane do miotania kamieni, choć była to częściej domena onagera. Współczesne rekonstrukcje pokazują, że rzymska balista mogła wystrzelić dwa do czterech bełtów na minutę. Bełt o wadze od pięciu do dziesięciu kilogramów z prędkościami przekraczającymi sto kilometrów na godzinę, w zależności od rozmiaru maszyny i typu pocisku. To nie były lekkie pociski, niosły pęd tarana w locie. Z odpowiednim napięciem skrętnym i kalibracją ramion bełt tej wagi mógł przelecieć setki metrów i wciąż uderzyć wystarczająco mocno, by okaleczyć formację lub zniszczyć struktury obronne. Jeśli chodzi o zasięg, rzymska balista była niezwykle wszechstronna. Duże balisty oblężnicze mogły dosięgnąć celów oddalonych nawet o czterysta do pięciuset metrów, użyteczne do nękania murów miejskich lub fortyfikacji z dystansu. Mniejsze, przenośne wersje, czasami nazywane cheirobalistra, były znacznie celniejsze na krótkich dystansach, dostarczając snajperskie strzały między sto a dwieście metrów, często celując w oficerów lub odsłoniętą kawalerię. Dowody fizyczne wspierają te rekonstrukcje. W Vindolanda, w pobliżu wału Hadriana, archeolodzy odkopali żelazne bełty balistyczne z piramidalnymi głowicami, zaprojektowane do przebijania pancerza i kości. W Masadzie i Jerozolimie dziesiątki kamiennych kul i ciężkich pocisków zostały odkryte w warstwach oblężniczych datowanych na rzymskie kampanie z pierwszego wieku naszej ery. Te artefakty pasują do specyfikacji znalezionych w traktacie Witruwiusza De Architectura, dając nam rzadką zbieżność teorii, archeologii i eksperymentalnego potwierdzenia. Jego pisma nie tylko przetrwały, one działają, a dowody to potwierdzają. W przeciwieństwie do katapulty, która jęczała i ciskała kamienie wysokimi łukami, balista uderzała bez ostrzeżenia. W jednej chwili żołnierz stał w szeregu, tarcza w górze, włócznia w gotowości. W następnej masywny żelazny bełt syczał w powietrzu i rozrywał jego klatkę piersiową, albo gorzej, jego i człowieka za nim.
Bez świszczącej strzały, bez widocznego łuku, tylko cichy trzask zwolnienia, a potem śmierć. Starożytne źródła często opisują balisty jako coś więcej niż narzędzia zniszczenia. Były instrumentami strachu. W relacji Józefa Flawiusza z rzymskiego oblężenia Jerozolimy obrońcy byli podobno bardziej przerażeni rzymskimi machinami niż samymi żołnierzami, gdyż śmierć nadchodziła szybko i bez ostrzeżenia. Podczas oblężenia Jerozolimy w siedemdziesiątym roku naszej ery Rzymianie rozmieścili dziesiątki ciężkich machin artyleryjskich, w tym balisty i onagery, jak odnotował Józef Flawiusz. Niektóre z tych maszyn podobno ciskały kamienie ważące pięćdziesiąt kilogramów lub więcej, obok żelaznych bełtów zdolnych do przedzierania się przez blanki lub tłumy obrońców. Józef Flawiusz odnotowuje przerażający efekt na miasto, zmiażdżone ciała, oderwane kończyny i obrońcy zrzucani z murów przez samą siłę uderzenia. Rzymscy inżynierowie często montowali mniejsze, bardziej mobilne balisty lub skorpiony na wieżach oblężniczych, pozwalając im strzelać w dół na mury miejskie w miarę posuwania się wież. Te podwyższone jednostki artyleryjskie czyściły blanki z łuczników i obrońców, zmiękczając opór, zanim piechota dotarła do muru. Obrońcy wiedzieli, że mogą zostać uderzeni z góry nawet za swoimi najsilniejszymi fortyfikacjami. Nie było ściany tarcz, która mogłaby to zatrzymać, żadnej osłony gwarantującej bezpieczeństwo. Nawet w obrębie murów fortecy stanie przy blance mogło oznaczać twój ostatni oddech. Balista nie robiła różnicy między linią frontu a tyłami. Mogłeś być obserwatorem wyglądającym przez parapet albo dowódcą kierującym oddziałami z tyłu i wciąż znaleźć się przebitym w jednej chwili. Rzymianie rozumieli to, co dzisiaj moglibyśmy nazwać szokiem i przerażeniem. Oblęgając ufortyfikowane miasta, używali salw bełtów z balist i kamiennych pocisków, by kruszyć mury, uciszać łuczników i psychologicznie łamać obrońców. Miasta pod rzymskim oblężeniem nie były po prostu atakowane, były przytłaczane fizycznie i psychicznie. Nagły, głuchy odgłos masywnych bełtów uderzających w kamień lub kość zamieniał pewnych siebie obrońców w zdesperowanych ocalałych. Znaleziono kamienne kule z wyrytymi po łacinie zwrotami, takimi jak zwrot do nadawcy lub dla ciebie. Były to akty wojny psychologicznej mające na celu drwienie z obrońców i przypominanie im, że rzymska sprawiedliwość nadchodzi. Psychologiczny efekt balisty nie ograniczał się tylko do wojny oblężniczej. W otwartych bitwach polowych dowódcy używali ich jak starożytnych karabinów snajperskich, celując w oficerów, chorążych i kawalerię z chirurgiczną precyzją.
Wyobraźcie sobie demoralizujący widok plemiennego wodza lub centuriona uderzonego w połowie wydawania rozkazu, jego ciało odrzucone do tyłu, pancerz roztrzaskany, towarzysze wpadający w panikę. W swoich kampaniach galijskich Juliusz Cezar wykorzystywał lekkie przenośne balisty podczas oblężeń takich jak Gergowia i Alezja. Te maszyny były demontowane i transportowane z legionami, a następnie szybko ponownie rozmieszczane na wzgórzach lub murach fortów. Pod Alezją artyleria Cezara odegrała kluczową rolę, strzelając z podwyższonych redut, celując w galijską kawalerię i posiłki, zanim mogły dotrzeć do fortecy. W rzymskim umyśle wojna była kalkulacją, a balista pozwalała im odejmować zagrożenia z równania z przerażającą łatwością. Wzniesione ziemne platformy były budowane w narożnikach murów, gdzie balisty mogły być montowane i używane do ognia obronnego. W przypadku ataku z zaskoczenia te maszyny mogły strzelać wzdłuż całego frontu obozu, odstraszając szarże kawalerii i nocne rajdy. Rzymska marynarka wojenna zaadaptowała technologię balisty na morze. Skorpiony i mniejsze balisty były montowane na dziobach rzymskich okrętów wojennych, zwłaszcza trirem i kwinkwirem. Ta broń była używana do unieszkodliwiania wrogich statków z dystansu, rozrywając żagle, uszkadzając stery lub czyszcząc pokłady przed abordażem. Podczas bitwy pod Akcjum w trzydziestym pierwszym roku przed naszą erą flota Oktawiana wykorzystała artylerię okrętową, w tym balisty, by uderzyć w siły Antoniusza i Kleopatry przed bliskim starciem. Rzymskie statki utworzyły ciasny ekran artyleryjski, zasypując bełtami i kamieniami większe egipskie statki, łamiąc maszty i siejąc chaos przed taranowaniem i abordażem. Relacje świadków z rzymskich oblężeń i późniejszych raportów z pola bitwy sugerują, że balisty zakłócały formacje nawet wtedy, gdy chybiały. Trzask bełtu uderzającego w kamienny mur lub głuchy odgłos uderzenia w ciało niosły się echem po polu. Konie płoszyły się, ludzie wzdrygali, wrogie linie dryfowały. W chaosie przednowoczesnej walki, gdzie spójność i morale często oznaczały różnicę między utrzymaniem pozycji a ucieczką, ten rodzaj zakłócenia był bronią samą w sobie. I na tym polegał geniusz rzymskiego podejścia. Balista nie tylko zabijała, ona kontrolowała, dyktowała ruch, sprawiała, że wrodzy żołnierze zastanawiali się dwa razy przed stanięciem w formacji. Trzymała głowy nisko na murach, łamała rytm. Rzymianie nie musieli zabić każdego człowieka, musieli tylko przełamać linię.
Balista pomagała zrobić dokładnie to z każdym cichym strzałem. Wraz z upadkiem Cesarstwa Zachodniorzymskiego upadła również infrastruktura, która utrzymywała przy życiu maszyny takie jak balista. Szkoły inżynieryjne, wyszkoleni balistarii, ustandaryzowane części zniknęli. To, co nastąpiło we wczesnośredniowiecznej Europie, było prymitywną imitacją. Onager przetrwał dłużej, ale wojna oblężnicza cofnęła się w rozwoju. Tylko na bizantyjskim wschodzie pozostał cień. Heirobalistra, kompaktowy wariant o metalowej ramie, widziała ograniczoną służbę, ale balista nigdy tak naprawdę nie zniknęła. Jej zasady żyły dalej. Średniowieczne kusze odziedziczyły jej precyzję, trebusze odzwierciedlały jej mechaniczną ambicję, a stulecia później ludzie tacy jak Leonardo da Vinci ślęczeli nad planami Witruwiusza, rysując nowe wizje ze starożytnych ram. To, co zbudował Rzym, stało się fundamentem, który inni mieli odkryć na nowo. Co więc sprawiło, że balista wydawała się tajną technologią? To nie była brutalna siła, to była skalkulowana śmiertelność. Balista była artylerią snajperską w epoce chaosu, ale wymagała czegoś więcej niż materiałów. Potrzebowała inżynierów, matematyków i kultury, która ceniła logistykę i dyscyplinę. Wiele cywilizacji miało ten pomysł, ale tylko Rzym miał maszynerię, zarówno ludzką, jak i przemysłową, by uczynić ją gotową do walki. I tu leży jej dziedzictwo, ponieważ balista nie była tylko bronią oblężniczą. Była symbolem rzymskiej filozofii, fuzją nauki, strachu i wydajności. Dziękujemy za pozostanie z nami podczas tej trzydziestominutowej podróży w świat starożytnej siły ognia. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw komentarz. Chcielibyśmy wiedzieć, co myślisz.